Umiem przechodzić przez ściany, ale nie umiem przejść przez pamięć. Mój koniec przyszedł na Wąskiej w sierpniu czterdziestego czwartego. Jego koniec. Jego końca nie widziałam. Obiecał, że wróci. I ja, ja wciąż na niego czekam. Tylko że teraz Warszawa jest inna. Jasna, głośna, obca. A ja jestem tylko echem, wspomnieniem w cegłach, które jeszcze pamiętają tamten sierpień. Nazywam się Ania. Miałam osiemnaście lat, gdy wybuchło powstanie. On miał dziewiętnaście. Nazywał się Jan. Był łącznikiem. Naszą kryjówką była mała księgarnia na Wąskiej. Tam, pomiędzy półkami z powieściami, obiecaliśmy sobie, że po wojnie weźmiemy ślub. Śmialiśmy się, że naszymi świadkami będą Sienkiewicz i Mickiewicz. Ostatni raz widziałam go piątego sierpnia. Wychodził z piwnicy, odwrócił się i uśmiechnął. Miał takie ciepłe oczy. Wrócę, Anka, nim zapadnie zmrok. Nie wrócił. A ja... Ja tego samego dnia poszłam z butelką za czołgiem, który zablokował naszą ulicę. Nie pamiętam bólu. Pamiętam tylko zapach palonej cegły i jego uśmiech. I nagle obudziłam się, ale nie w niebie, nie w czyśćcu. Obudziłam się w swojej Warszawie, tylko że ona była inna. Budynki stały prosto, ulice były gładkie, a w nocy płonęły kolorowymi światłami, o jakich nawet nie śniliśmy. Z początku myślałam, że to raj, a potem zrozumiałam, że to po prostu przyszłość. Przyszłość, w której mnie nie ma. Ludzie mnie nie widzą. Przechodzą przez mnie, jakbym była wiatrem. Czasami, gdy ktoś bardzo się zasłucha w smutną melodię, czuję, że dostrzega mnie kątem oka. Nagły cień w szybie wystawowej, odblask w kałuży, w którym widać nie twarz przechodnia, a moją. Szukam go. Wszędzie. W nowych kawiarniach na Nowym Świecie, w metrze, które przecina miasto jak podziemna rzeka, wśród turystów na rynku Starego Miasta. Wsłuchuję się w głosy, wpatruję w twarze starszych mężczyzn. Może on też tu został. Może jego dusza też błąka się, szukając mnie. Najtrudniej jest w rocznicę. Głaszczę wtedy dłonią cegły na murze pamięci. Czytam nazwiska poległych. Jego nazwiska tam nie ma. To daje mi nadzieję. A może to kolejna kara?
Bo może on przeżył, założył rodzinę, dożył starości i zapomniał o dziewczynie z Wąskiej. A ja jestem tu uwięziona przez swoją miłość, przez tę jedną niedotrzymaną obietnicę. Czasami staję przy odbudowanej kamienicy, gdzie była nasza księgarnia. Teraz jest tam sklep z eleganckimi telefonami. I płaczę. Ale duchy nie mają łez. Mamy tylko zimno, które zostawiamy w powietrzu, gdy przechodzimy. I tęsknotę, która jest silniejsza niż śmierć. I czekam, bo co mi jeszcze pozostało? Warszawa jest piękna, taka, o jakiej marzyliśmy. Szkoda, że nie możemy jej oglądać razem.